Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Gniazda Kruków. W dzisiejszym materiale będziecie mogli zobaczyć, jak przygotowujemy się do strzelanki, która odbędzie się już jutro na Sołtysowicach na Białym Domku. Przeprowadzimy tam dwa scenariusze, a mianowicie White House Down oraz Wezwanie do Obowiązków Ważone. Ponadto będziecie mieli krótką zajawkę z sesji zdjęciowej w stylu warcore, którą zrobiliśmy całkiem niedawno. Zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Jak widzicie w tle, wraz z Pandą e, przygotowujemy dwa scenariusze, które odbędą się jutro na Sołtysowicach. E, jako Gniazdo Kruków staramy się zawsze, aby jak najlepiej przygotować się do strzelanki. Jutrzejsze scenariusze będą niejako testowe, gdyż jeszcze nie organizowaliśmy w tym miejscu żadnej oficjalnej strzelanki ze strony Gniazda Kruków. Dlatego wkładamy całkiem sporo pracy w przygotowanie, tak aby gra była we właściwy sposób moderowana oraz właściwie przygotowana, aby dawać jak najwięcej fanu graczom. W trybie White House Down zadaniem graczy będzie zebranie jak największej ilości znaczników z terenu gry, zaś dwie, trzy osoby ze strony Gniazda Kruków będą to grę moderować, a to poprzez okupowanie Białego Domku i prowadzenie ostrzału, utrudnianie graczom zebrania owych znaczników. Drugim trybem, trybem jaki zagramy, jest to tryb znany z Call of Duty, a przetłumaczony po naszemu Wezwanie do Obowiązków. I tutaj gracze zostaną podzieleni na małe, samodzielne teamy bez respów. Każdy gracz będzie miał dwa znaczniki życia, czyli niejako respa. I w momencie, gdy... Zresztą za chwilę zobaczycie to w materiale, gdzie to tłumaczymy. Zapraszam.
Dobrze, więc teraz pokażemy, jak wyglądają zasady w trybie ważone. Każdy z graczy ma dwa tokeny życia i za każdym razem, gdy dostanie od przeciwnika, a przeciwnik się pofatyguje, oddaje mu jeden token. Pokażemy to teraz.
Jep, jep.
Ja zaczynam liczyć do trzydziestu. Raz, dwa, trzy. Przeciwnik zabiera mi jednego tokena, ulatnia się. Ja w tym momencie zostaję z jednym życiem, z jednym respem i zaczynamy odliczanie do trzydziestu. Raz, dwa, trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. W tym momencie wracam do gry i jeśli zdarzy się sytuacja, że znowu mnie przeciwnik odstrzeli, zaczynam odliczanie do trzydziestu.
Jep, jep.
Tylko w tej sytuacji, jeśli przeciwnik na przykład nie zdoła zabrać mi tego tokena, to zaczynam liczyć do trzydziestu. Raz, dwa, trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Jeśli przeciwnik nie zabrał mi tokena, chowam go z powrotem, wracam do gry. Wszystko jasne? Widzimy się w niedzielę. No i gitarka. Mamy to.
W tym segmencie z kolei możecie zobaczyć zajawkę z sesji zdjęciowej, jaką wykonał dla nas znakomity fotograf Wojtek Chrubasik. Zapraszam na jego profil na Instagramie, link do niego znajdziecie w opisie do filmu. Czym jest warcore? Warcore zapewne jest znany graczom airsoftowym i nie tylko. Prawdopodobnie część z Was nawet nie wie, że ma w swoim element, ma elementy warcore'u w swoim codziennym ubiorze. Warcore jest stylem ubierania, który łączy praktyczność wraz z cechami ubioru militarnego. Mogą być to takie nieznaczne dodatki, jak na przykład nerka, a może to iść poprzez plecak, kurtki wojskowe, buty, spodnie w kamuflażu, elementów oporządzenia, czapki, okulary używane w codziennym, w codziennym ubiorze. My do sesji przygotowaliśmy się trochę bardziej, trochę intensywniej. Powiedzmy, że to będzie trochę tak jakby przekolorowana moda warcore, gdyż no, nikt na co dzień nie biega z klamką albo z kataną po mieście. Aczkolwiek no, naszym zdaniem estetyka warcore'u jest nam bliska sercu i chcielibyśmy przy pomocy tej sesji zdjęciowej pokazać szerszej publice, jaka jest nasza koncepcja na właśnie styl miejski warcore. Także z tymi materiałami będziecie mogli się już za jakiś czas zapoznać zarówno na profilu Gniazda Kruków, jak i na Instagramie Wojtka Chrubasika, do którego jeszcze raz, na który jeszcze raz zapraszam. W sesji zdjęciowej wziął udział Clint, Klakier, Frosty i Panda Miejska. Także jeśli kojarzycie któregoś z chłopaków, no to zostawcie <laughs> łapkę w górę i, i oczekujecie na materiał z tej sesji zdjęciowej.